Nie widzowie, zaczynamy film, wbijamy sto koronek, mamy dziewięćdziesiąt dziewięć, to lecimy. I pamiętajcie o łapce w górę i subiku. To lecimy. Okej. Napiszcie w kom- napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony skin e, z e, Stumble Guys. To lecimy. Gramy jak coś turniej Block Dashy, więc żebyście się nie zdziwili, to lecimy. trzydzieści dwa pingu, nie jest tak źle. Czyk. Tutaj, hop, tak, udało się. Tak, tak, tak. Nie. Nie trafiłem. O nie. O nie. No i odpadliśmy, niestety. To lecimy jeszcze raz, bo słabo. O to lecimy, lecimy. Nie śpimy. Lecimy. Zobaczmy, co teraz będzie. To lecimy. Laser Dash znowu. Naprawdę? To lecimy. Teraz może próbować. Tak? Odpadnij, no, błagam. No, nareszcie. Dobra, no to lecimy. Tutaj. Kurde, nie trafiłem sobie w pięść. Tak, tak. Przechodzimy. Przechodzimy do drugiej rundy. Jesteśmy grą. No to lecimy. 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 Okej, no to dobra. Zobaczmy, co teraz. Block Dash Classic, okej. Okej. Dobrze, dostał.
Zamrożony. Ja se leżę. Tak jest. Okej. Tu się tylko wybije. Okej. Przepraszam. Rzucam im kulkę. Może ktoś dostanie. Akurat. O nie. Dobra. Jest finał, jest finał. Uwaga. Co tu będzie? Zobaczmy, co będzie w finale. Jaki będzie ten block dash? Legendary na finał, okej. Okej, tutaj mam jakieś szanse z nimi, więc jest dobrze. A ten mister Stumble ma piątkę, więc... Ale ma na pierwszym poziomie, więc... Raczej mi tu za dużo nie zrobi, tak jak ja mu na dziesiątym. Ale zawsze to coś. Hops. Aj, prawie. Hops. Aj, prawie. Okej, próbuję. Aha. Same platyny. Same platyny, uwaga. Tutaj może się dziać. Może się ostro dziać. Tu widzę, każdy się emotkuje. To ja może tam nie będę wkraczał i po prostu będę grał po swojemu. Aha, skoro chcesz. Skoro tak typek chce grać. Jeden odpadł. Prawie. Co to? Dobra. Tutaj. Odpadli. No i tak! Tak, mamy sto koronek. Uwaga! A chwilę pokażę. sto koronek. Uwaga, proszę Państwa. Zobaczmy. Zobaczmy. Uwaga. I tak jest, sto koronek. Mam nadzieję, że podobał, że podobał wam się, wam się ten film. Zapraszam na mój kanał i zostawcie subika i łapkę w górę. To by było na dzisiaj tyle. Nara.